Się ze składem Francuzów. Na bramce Maignan, w obronie Dayot Upamecano. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenasty.
Daleko od bramki. Chyba piłka była ustawiona na jakiejś nierówności.
Nie da się tego pudła inaczej wytłumaczyć. Szkoda tej zmarnowanej szansy.
Teraz Haaland. Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię.
But pour City, le numéro neuf, Erling Braut Haaland.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Rodri. Podaje do Fodena. Czy zdoła to wykorzystać? No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
But pour Manchester City, le numéro quarante-sept, Igor Zubeldia.
dwa do zera. Gramy dalej. Bernardo Silva. Rodri. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Mbappé może teraz szarżować po skrzydle. Na bliższy słupek. Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka. Bez problemu sobie radzi. Haaland. De Bruyne przyjmuje piłkę. De Bruyne będzie strzelał. Uwaga, pusta bramka! Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi. Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz.
But pour City, le numéro
Już grają, ale ciężko im będzie odrobić.